Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z serii otwierania kart piłkarskich. W dzisiejszym odcinku mamy już nudzony przez nas mega zestaw startowy, czwarty, w którym mamy album, trzy saszetki z kartami, dwie karty limitowane, karta coin dla Was i przewodnik po kolekcji. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Już naprawdę mi się nie chce tego otwierać, choć jak będę musiał, to będziemy, to dla Was będę otwierał. Dobrze, dwie karty specjalne. Zobaczmy. Mamy pomocnika i napastnika. Rodri i Federico Chiesa. Także dwa nowe limitki, dwie nowe. Fajnie, super. Super ekstra. Mamy jeszcze oczywiście album i kartę coin, o której bym zapomniał. Kod dla Was. Pokażę Wam, pokażę Wam za chwilę e, karty specjalne, limitowane, ale najpierw muszę się pozbyć tego albumu tutaj. Ale zamieszanie. Hop. Dobra. Karty specjalne. Rodri, Federico Chiesa. Zatrzymajcie sobie i jak ktoś używa, to mo- moż- można wpisać kod. Zrobimy sobie wojnę Manchesteru City i Juventusu. I zobaczymy. Myślę, że City naprawdę wygra, ponieważ jest tak dużo kart Man- Manchester, z piłkarzami Manchesteru City, że to jest naprawdę przesadzone. Zobaczmy. Kokcu, Abu Fani, Rodrigo, który miażdży Man City. Haha. Magican Phil Foden jeden do zera Manchester City. Fluo David Neres i fans favorite Federico Chiesa. Także nie dla Liverpool, Liverpoolu, Juventusu i Manchesteru City, tylko Phil Foden. Napiszcie w komentarzu, co wolicie, czy Panini, czy Topps. Dayot Upamecano, Declan Rice, Harvey Elliott. Jakby był Fede Chiesa już z Liverpoolu, to by było jeden do jednego. Titan Ibrahim Cisse po, położę pod fluo, ponieważ nie ma miejsca. FIFA Club World Cup pod fans favorite. I William Saliba, fans favorite. Kurczę pieczone, no niestety tak szybko to otwieram. Przecież ostatnia paczka i trzy minuty odcinka dopiero. Mamy Golden Baller. Mamy Golden Ballera. Jak to będzie trzeci Haaland, to się wkurzę naprawdę. Mamy kolejnego Golden Ballera. Super. Adli, Mkhitaryan, Sergiño Dest, Titan Ronald Araujo, Golden Baller na koniec, Club Badge Arsenal. Jak to będzie Haaland, to się wkurzę. Jest! Dominik Szoboszlai. Super, mamy kolejnego Golden Ballera. Fajnie, pięknie się mieni. Tylko nie patrzyłem, czy mamy, ale nie mamy. No, nie mamy. Tak. To co? Man City znowu wygrał. Ale mamy Golden Ballera. No pięknie, super. Bardzo się cieszę. Choć on chyba często bardzo jest. Dominik Szoboszlai. No ale fajnie. Bardzo fajne są te karty. Z tyłu się na złoto mienią. I tutaj jest taki pozłacany, te trzy sześć pięć. Taki inny kolor. Nie wiem, czy to widać w kamerze. Widać. No i co? No i tym sposobem dobiliśmy do końca i do pięciu minut. Także będzie szybki odcineczek na przykład. Wieczorkiem, jak nie macie co robić. Mm. Ale co ja będę przedłużał? Dobrego dnia wieczoru. Super, że mamy Golden Ballera. Napiszcie, czy też go macie. I czy Topps, czy Panini wolicie. Do następnego. Cześć.